Lecimy na narty do Bułgarii. W tamtym roku byliśmy pierwszy raz. Wszystko w rozsypce. Idę wyciągnę sprzęt.
Co zrobisz?
No, sprzęt wyciągnę, nie? Eee. Bansko ogólnie jest świetne. Bardzo nam się podoba klimat. Fajne warunki jak dla nas i... No i ciśniemy znowu. Wodą utlenioną sobie to zajadę. Popatrz. Weź się z mi to.
Weź.
Weź no. Dobra, miejsca jest dość. Trzeba tylko tubę wyciągnąć, bezpiecznie wyciągłem. Jedziemy dalej. Ciepło, ciepło w Bułgarii. Dotarliśmy, Sylwia zadowolona, szczęśliwa ta twarz. Wróć do tej twarzy przez chwilę. Wróć.
Źle się czuję.
Jakże się czujesz, bo kawy nie ma znowu. Głódka się odzywa i tyle.
Nieprawda, bo nie spałam.
Czekamy na auto, muszą pod, podwieźć i tyle. Skąd wiesz, że mocno?
Bo ją spróbowałam.
To mnie będzie nosić. Co?
Dobrze, zamknij te okna. Nie jest mi aż tak ciepło jak tobie. Już nie przesadzaj, to nie jest kurwa wiosna. Zamknij okno.
Strasznie długo.
No bo taka jest właśnie szybka obsługa. To. Najpierw musisz sobie elektrycznie to... Gdzie są jakieś tu miejsca? No to...
Widziałam, jak przykleiłeś kozę.
Mate.
Na but.
Nie.
<laughs> To jest zarejestr- powinno być zarejestrowane. Dobra, chodź. Przyjdziemy tu po rzeczy. Potrzebno nam kurtki, na razie nie.
O.
Potrzebuję ten portfel do zarejestrowania się.
No i hotel Mura znowu. Ten sam co w zeszłym roku.
O Jezu, chodź, wyprostuj nogi. A chłodno jest, wcale nie jest tak ciepło, mój drogi. Ciepło ci? Chyba raczej nie. Tu będzie i tak zawsze chłodniej, bo jest, wiesz, tu. Dobra.
Znowu tutaj. Tak, musimy poprosić o balkon ten drewniany.
No, zobacz, jak fajnie. Nikomu niekoniecznie chcę oglądać tamte stare.
Jak nie, to im wcycknę.
Ale chłodno, nie pierdol teraz.
Fura kuźwa super auto. Z jeden cztery diesel pewnie.
Widzisz?
I co?
Mieliśmy na ten dom widok wtedy.
No.
Pamiętasz? Dwa pokoje dalej.
W zeszłym roku mieliśmy dwa pokoje dalej.
Dwa pokoje dalej. Mamy inne ustawienie.
O, niestety nie udało się.
Wtedy byliśmy z lewej, teraz z prawej.
Nie udało się osiągnąć widoku na góry i drogę i fajny balkon, bo zabukowani są na fulla.
Nie? Fajnie. Lubię ten hotel.
A, o to jest spoko.
Wszystko zobacz fajnie.
A.
My nie potrzebujemy nie wiadomo co. Ciepło w pokoju. Już nawet nie pamiętam tego teledysku, to nie...
Real to real, or like a move it, move it.
A.
You're a meba.
W jakim to języku?
A ty? Moim.
Aha.
No, no.
<laughs> Kurwa, dobrze.
No.
No.
To jest dobry teledysk.
Takich podstaw, nie?
Dobry teledysk, powiem ci.
Bardzo, no. Dupki tam tańczą jak nic, nie?
No tamte lata, kurde, małe pa.
No. Tamte lata można było, kurwa, zmarszczyć oczy.
Hmm?
No.
Wspaniały teledysk.
To idziemy dać narty do ostrzenia i wymienić siano. Tu już słychać odgłosy imprezy. Ogólnie widać, że jest dużo turystów.
Z gondoli schodzą.
Szaro wcześnie. O, patrz jak naśnieża. Widzisz?
Aha, aha.
Tak, idziemy na kawkę, odbieramy sprzęt. O ósmej ma być otwarty sklep. Jak najszybciej musimy się dostać na górę, bo później jest szczyt sezonu, więc blokują drogę i nie można już dojechać samochodem. Nie chcemy stać w gondolach, w kolejkach, także...
Skoro zamówiłeś taką mam. No, lepiej kurwa tu szukaj miejsca dla swojego.
Dasz radę. Dasz radę, dasz radę. O, patrz, też zrobisz kupę z wrażenia. <laughs>
Oni nie wiedzą.
No, oni nie wiedzą, tylko ty.
To miejsce
Tak.
sekretne.
Sekretne miejsce. Patrz, ile śniegu na dachu, zobacz. O, patrz, patrz na to.
Ciul.
Idealne miejsce?
Nie wymyślę, powiedziałem coś?
Nie, przesadzasz, kurwa.
Czy nie?
Ja idę tutaj, to się nagrywa i
No, już widać, że warunki są idealne.
Sprzęt, nie?
A. No i ogólnie chciałem powiedzieć, że w Bansku jest pięknie. Nie ma kolejek do wyciągów. To jest ogromnym plusem, tylko do gondoli, żeby się tutaj dostać. I są świetne warunki, dośnieżają. Ma padać znowu teraz w tym tygodniu. Także między styczniem a lutym spokojnie można tutaj sobie szurnąć. Świetnie tu jest. Nam się bardzo podoba, będzie to na pewno nasza miejscówka. Na zawsze.